No i cześć, witajcie. Wczoraj cały dzień padało, więc prace na budowie stały, ale wcześniej udało mi się pozdejmować wszystkie blaty zewnętrzne na stropie. Odsłonięte wszystkie boki. No i zaraz Wam pokażę, jak wyszły najbardziej takie ważne dla mnie nadproża, czyli zarówno to nadproże nad bramą garażową, dość konkretne, pokaźne, jak i nadproże nad oknem okrągłym. To były takie najbardziej newralgiczne miejsca. No i powiem Wam, że nie jest źle, ja jestem bardzo zadowolony. Wszystko ładnie zostało zawibrowane, nie ma żadnych raków, pustych miejsc. Nie wiem, akurat trochę pod słońce chyba filmuję, ale myślę, że widać. Tu nadproże okna okrągłego. Tak to się będzie prezentować. Dół, tak jak mówiłem, tego okna będzie dolany w późniejszym czasie. Jedyne co to można zauważyć, na przykład tutaj, na tym takim małym podcieniu, że płaszczyzna, tam właściwie lico jest takie trochę poszarpane, nie takie gładziutkie jak ze strukturą drewna odbitą, jak tutaj na tym oknie okrągłym. A mianowicie powód jest taki, że deski, które były używane do szalowania, no to już był ich drugi szalunek. Drugi szalunek. I mimo tego, że były dokładnie oczyszczone, bo były oczyszczone, nie było tam przyklejonego starego betonu, to też widać trochę poszarpane, no to jednak ten beton, ten cement wpił trochę w to drewno, no i bardziej się to przylepiło. Dzisiaj plan jest taki, że wyznaczam poziom pierwszej warstwy. Mam ze sobą laser, także sprawdzam, jak wyszedł strop, czy wszystko tutaj brzegami, tam gdzie pójdą ściany, jest w miarę w poziomie. Wymierzam sobie pod pierwszą warstwę wysokość, rozciągam sznurki, no i zobaczę, może coś się uda wystartować już z tą pierwszą warstwą. <clears throat> Wysokości ściany kolankowej przedstawiają się także tutaj na garażu. Jest około półtorej warstwy, tam jest jedna warstwa cała i jakaś tam docinka. Muszę spojrzeć w moje notatki tam, jak sobie to obliczałem. Troszkę chyba więcej niż połówka tam będzie docinana, a na pozostałej części domu równo 4 warstwy. I dobra, poziomy połapane, sznurki porozciągane, na razie tylko na rdzeniach porozwieszane dookoła. Nawet nie wyszło najgorzej. Wiadomo, są miejsca, gdzie są jakieś większe dolinki, gdzieś coś jest wyżej, ale tak mniej więcej w granicach 1 centymetra się tutaj wysokość względem sznurka ustawia. Grubość spoiny, grubość tej warstwy zaprawy około 2 cm wychodzi. Miejscami jest tam 1,5 czy centymetr, gdzie na przykład gdzieś podchodzi troszkę wyżej. No ale wiadomo, no czasami tak wychodzi. Nie jest najgorzej. O, tu na przykład stoi woda, tu będzie troszeczkę głębiej, no ale to są takie miejscowe, mówię. Miejscami takie miejsca. No, <laughs> miejscami takie miejsca. Zdarzają się takie sytuacje. Ogólnie nie jest źle. No i teraz prace będą wyglądały następująco. Jak zamierzam sobie to tutaj tą pierwszą warstwę murować. Znaczy ja sobie wymyśliłem taką metodę, że ustawię sobie skrajne bloczki, załóżmy na całej linii, w ten sposób, że na przykład tak, tu jest cała ściana, oczywiście poprzeplatana, poprzecinana rdzeniami. Wymuruję sobie pierwszy bloczek tutaj, w jakimś tam odstępie, do lica ściany, poziomicą sobie złapię, a wysokość wiadomo wyznacza mi sznurek. To samo zrobię w tamtym narożniku i w każdym tak kolejnym narożniku, na początku tu i na końcu tu wymuruję jeden bloczek. To samo tu i znowu po wewnętrznej z tamtej strony. Objadę tak wszystkie narożniki. I wtedy, jak to już stwardnie, to będę mógł sobie rozciągnąć sznurek Rozciągnąć sznurek do tego bloczka, już wtedy już murować względem sznurka. No i tak jak mówiłem, to też tak zrobiłem. Najpierw wymurowałem sobie betoniki, bloczki skrajne. Ten na przykład skrajny. Po drugiej stronie domu, w tamtym narożniku jest drugi. I pociągnę sobie sznurek, to wyznaczę mi ścianę. Tutaj tą zewnętrzną i tamtą z tego wycięcia. Tak samo tu. Idzie do tamtego narożnika. W międzyczasie jest tutaj połówka, która będzie łączyła się tutaj z tą ścianą. Tu będzie szła ściana pomiędzy kominem a tym wyjściem, przepustem na rekuperację. Także taki był plan i to zostało wczoraj wykonane. Mówię wczoraj, bo nie nagrałem tego od razu, bo jak kończyłem, to już robiło się dość tak szarawo, ciemno i przypuszczam, że kamera kiepsko by tutaj, no kiepskiej jakości byłby obraz. Dzisiaj już jest fajnie, bloczki twarde, dlatego mogę bez problemu rozciągać sobie sznurki po krawędzi. Sznurek będzie tak ustawiony, że będzie w ten sposób tutaj przylegał. To samo będzie z drugiej strony. Oczywiście muszę je na nowo porozwiązywać i poprzewiązywać. I jak to będzie gotowe, to jadę po prostu z wypełnianiem już tutaj na gotowo tych przestrzeni pomiędzy rdzeniami. Dobra, rozkładam, rozwijam sobie sznurek już teraz tak, jak go potrzebuję. Przy wiązaniu sznurka nie ma się co bawić jakieś tam kokardki, frędzelki, węzełki 1, 2, 3, 3 węzły, bo to i tak nie ma, nie sprawdza się za bardzo. Szkoda się bawić jakieś tytlanie. Najlepiej wziąć sobie, zrobić taką pętelkę, wywinąć palcami, ciach. Jeśli możemy od góry i to trzyma. Zaciągnąć i nie ma bata, żeby to puściło. Szybko i sprawnie i łatwo potem rozwiązać, bo w ten sposób. Tu akurat mam troszeczkę utrudnione zadanie, bo mam tutaj strzemiona i na tej wysokości tego nie uda mi się zrobić, ale myślę, że znaczy da się to zrobić, bo wcześniej już tak przy tym sznurku, który miałem tu do wysokości i tak robiłem, po prostu przykłada się tutaj i całość trzeba przez tą pętelkę przełożyć, ale teraz patrzę, że normalnie sobie to zawiążę tu od góry No i tak sobie to przeciągnę tutaj na dół. O, w ten sposób. Położę sobie za chwilę tutaj bloczek, żeby mi trzymał ten sznurek do wysokości. Wystawię go troszeczkę i on wtedy będzie ładnie mi trzymał tutaj linię. Na razie go rozciągam. Oczywiście nie mam ze sobą ołówka, żeby sobie to wsadzić. Muszę tak rozwijać. Ops. Przy okazji zaraz się okaże, czy dobrze ustawiłem ten bloczek, czy nie wystaje za bardzo, albo nie odstaje od krawędzi. No. Ale właśnie to. Szybciej by było, jakbym miał tutaj coś przełożone. By się to ładnie rozwijało. Ale nie przygotowałem się. Okej, dobra. No więc jak... Dobra, i co teraz? Bloczek ustawiony. Wystaje krawędzią. Sznurek daje pod spód. I sznureczek ładnie leży na równo z krawędzią. Dokładnie to samo będzie się odbywało tu i na każdym narożniku. Patrzę. Czyli tu to samo. Bloczek, sznurek na zewnątrz. Bloczek tak, żeby mi tu nie zachodził. I sznurek tu podciągam do samej góry. No i gitara. Tak to wygląda. Od razu tutaj dam też na zewnątrz. Dobra, to będzie gotowe. To trzeba zamieszać zaprawę i działać. Tak, domieszałem świeżego betonu, bo to już mi brakło akurat troszkę.
No i na oko wydaje się równo. Co mówi poziomica? Jeszcze troszeczkę. Oko jest tak. Tak ładnie. Tu też można by jeszcze dopieścić, ale to też nie ma się co specjalnie z tym cackać, bo tu idą tylko 4 warstwy. Potem i tak jest wieniec, więc można sobie troszkę odpuścić takie idealne poziomowanie, nawet na tych cienkich warstwach, no bo 4 warstwy i potem idzie wieniec, także to wyrówna. Co innego jak się robi całą ścianę 3 metry do góry, czy tam prawie 3 metry, to wtedy na 12 warstwach, no to już takie małe niedoskonałości będą widoczne. Przy tych 4 warstwach szkoda czasu. Od razu fugi z jednej, z drugiej strony i następny bloczek. No i tak to wygląda. Do sznureczka poziom sprawdzić. I gitara. Tak to wychodzi mniej więcej do sznurka. Równo. Niekiedy wyjdzie fajnie. Pełne bloczki, to akurat mi się udało, że przy zachowaniu takich rozsądnych szczelin weszły na równo bez docinania bloczki na dolną warstwę. No ale tu już na przykład trzeba było odciąć tak ze 3 cm akurat tego tutaj takiego wcięcia.
To jeszcze Wam pokażę, jak to robię przy tym podciągu. Żeby za dużo nie wycinać w bloczkach, zmierzyłem, po tej stronie jest 80 cm by musiało być, żeby taką w miarę szczelinę tutaj 2-3 cm zachować, a bloczek ma 25, więc jego wielokrotność, czyli 75, przypada gdzieś tutaj. I stwierdziłem, że po prostu na tej jednej warstwie może być troszeczkę szerzej tego tutaj murka, po to, aby móc od równego bloczka tutaj przyjechać. Podciąg też ma 25, więc dotnę sobie tylko dołem ten jeden bloczek, a tu znowu potem pojadę i docinkę zrobię już tam, gdzie będzie trzeba przy tym rdzeniu. Drugą warstwę już przesunę bliżej i wtedy to się jakoś fajnie wyrówna. No jakoś sobie trzeba z tym radzić. Myślę, że to nie jest tutaj nic złego, że będzie troszeczkę więcej. Takie łączenie rdzeni na strzępia jest nawet lepsze niż jak jest na równo. Ja tutaj tak powiedzmy teoretycznie będę robił na równo, ale bloczki tu mają takie wcięcia, więc co druga warstwa będzie układana wcięciami do rdzenia. I to będą tak jakby takie powiedzmy też strzępia wychodziły. Także będzie wszystko prawidłowo. No i dobra, to miejsce wyszło w ten sposób nad tym podciągu. Fajnie trafiło akurat ten bloczek tylko był do docięcia, dlatego właśnie zaczynałem tu z tej strony i tutaj praktycznie też bez żadnej docinki. Fajnie wyszło, elegancko. I jeszcze tu miejsce, to skrzyżowanie powiedzmy, narożnik. Też zaczynałem od tego bloczka połówkowego, który tutaj był wcześniej, widzieliście. I jechałem w tą stronę, żeby później nie mieć docinek jakichś tutaj przy tym łączeniu, tylko docinki ewentualne, a nawet i bez nich się obyło, bo ładnie spasował tutaj bloczek. I teraz ta ściana pójdzie tutaj prosto w tamtą stronę. Będą jakieś dwa otwory na drzwi. Tak to tu wygląda. I docinka wiadomo do tego słupka.
No i tyle. I teraz sobie już jadę z tym wszystkim. Tu mam też ściankę. Część zrobiona. Tutaj będzie wyjście na balkon. Jak porobię wszystkie ścianki na pierwszą warstwę, to pokażę Wam efekt końcowy. I tak na razie to wygląda. Jeszcze nie ma wszystkiego do końca zrobionego, ale już prawie, prawie. Teraz tutaj robię tą ściankę na podciągu. Wszystkie bloczki musiały być przycinane, o parę centymetrów skrócone. Tu będą mniej więcej drzwi, ale tu będzie szła ścianka łącząca się z tą ścianką, która będzie pomiędzy schodami. Muszę sobie tak to odmierzyć, żeby wyszło połączenie, też żeby zostało trochę na futrynę i szerokość drzwi oczywiście. No, w projekcie tu troszeczkę jest inaczej, bo nie ma tej barierki. Drzwi są bardziej troszkę tu przesunięte, ale to no, ta zmiana będzie dosłownie rzędu kilku centymetrów, czy tam może kilkunastu. To jest właściwie zmiana nieistotna. Potem tam ścianka do końca i tutaj teraz też będą, jedne drzwi będą gdzieś mniej więcej tutaj, a drugie będą praktycznie zaraz tam, tam będzie też jakaś docinka paręnaście centymetrów. To będą drzwi do jednego, do drugiego pokoju. Działówek na razie nie robię, tylko sobie po prostu zaznaczę, w którym miejscu przypadną, jakie rozmiary i po prostu tylko jeden bloczek z działówki przyłączę po jednej stronie, załóżmy ściany, i po drugiej, tak jak tutaj mam już mam wymierzone, że odtąd pójdzie działówka gdzieś dotąd. Po jednym bloczku rozciągnę sobie sznurek, żeby ładnie równo potem te ściany się zeszły, patrzyły na siebie. A to dlatego, że właściwie dlatego, że do łączenia działówki z nośnymi są te blaszki. No i teraz tą pierwszą blaszkę sobie tu już ustawię. Tu wiadomo, zawsze najtrudniej tą pierwszą warstwę ustawić, żeby potem to nie siadało. Więc to sobie ustawię na równo. No i potem jak będę tutaj jechał już warstwy na klej, to tą blaszkę sobie tutaj wstawię i będę miał to równo. Potem każdą następną już wiadomo, że pójdzie na kleju, ale tam już żadnych większych uskoków nie będzie, no bo warstwy klejowe są dość cienkie, więc nie będzie tam jakiegoś dużego przekłamania. Ale tą pierwszą warstwę będę sobie chciał zrobić troszkę inaczej, inne podejście niż robiłem na dole. Tam wypuszczałem tak, żeby po prostu każdy jeden bloczek przewiązać tymi blaszkami. Tu robię troszeczkę inaczej.
Żeby sprawdzić inną metodę. No i na garażu praktycznie jedna ściana, ta dłuższa, i tutaj 2/3 zostały do zrobienia. No i tak jak mówiłem, pierwsza warstwa gotowa. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Cześć.